No i pierwszy dzień, w którym nocujemy na parkingu w okolicy miejscowości Niemcza. Trafiliśmy tutaj wieczorem. Zupełnie przypadkowo szukaliśmy jakiegoś miejsca na nocleg i trafiliśmy właśnie na ten parking. Jest to idealne miejsce dla zwolenników nie tylko karawaningowej przygody, ale przede wszystkim dla osób, które kochają roślinność, bogatą roślinność, bo naprawdę miejsce robi wrażenie. Ja nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem roślinności, ale serdecznie polecam to miejsce, bo naprawdę jest co zwiedzać. Jest tu ogromna ilość hektarów przeróżnej roślinności. Bardzo dobrze zorganizowane miejsce, w którym naprawdę można odpocząć. I wracając do parkingu, parking jest bardzo duży, bardzo przestronny. W nocy bardzo cicho, spokojnie, nie ma tu żadnych zakazów dla kamperów, nie ma żadnego zakazu wjazdu, także teoretycznie można tutaj normalnie zaparkować na noc, przespać się. My spaliśmy w sumie nawet nie sami, bo obok nas też był kamper, też ktoś skorzystał z tego miejsca. Także oczywiście pineskę Wam podam. Ja Wam pokażę tylko, jak wygląda sam parking, ponieważ no akurat taka tematyka nas interesuje. Także zobaczcie. Dzień dobry, dzień dobry. My cały czas krążymy po okolicy My cały czas krążymy w okolicy Kotliny Kłodzkiej. Właśnie wstałem i obudziło nas słońce na pięknym parkingu. No w zasadzie parking to za dużo powiedziane, bardziej takim miejscu postojowym. Na wylocie z miejscowości Biała Woda jest takie miejsce postojowe. Nie jest oznaczone, jest oznaczone jako punkt widokowy. I dzięki temu wyjątkowo atrakcyjne jest to miejsce pod kątem noclegu kamperem. Oczywiście w pełni na dziko. Bo to miejsce jest takim właśnie typowym przykładem miejsca na dziko, ale niezwykle atrakcyjnego. Myślę, że mało który kemping mógłby się pochwalić takimi widokami, jakie tutaj możemy zobaczyć. Wstając z rana, otwieram drzwi od kampera i mam taki widok, zobaczcie.
Nasz kamper stoi tutaj, tam ktoś też sobie zaparkował kamperkiem. A my mamy po prostu widok na rozciągające się góry. A z drugiej strony również góry z widoczną na dole miejscowością Sienna, ale to taka miejscowość, widać, że bardziej turystyczna i pod kątem bardziej miejscowość dla narciarzy przeznaczona. Są wyciągi, ale też jest bardzo zadbana. No proszę, nie stoimy tylko my, ale stoi kamperków więcej. Czyli ktoś szybko podłapał ten pomysł. Bo jak przyjeżdżaliśmy, to tutaj nikogo nie było. Fajnie, że tu nie ma jeszcze żadnego zakazu. Podejrzewam, że to jest kwestia czasu. To się niestety zmieni. Jak w większości takich atrakcyjnych miejsc, które właśnie zaczynają odwiedzać kamperowcy. No i zobaczcie, tu jest też miejsce na ognisko. Jest ławeczka. Oczywiście zostawiam tutaj dla Was pineskę. Możecie skorzystać z tego miejsca, bo naprawdę warto. Nawet warto było tu specjalnie przyjechać na noc, żeby nie płacić na przykład za kempingi. A w okolicy jest naprawdę dużo atrakcji, między innymi jaskinia niedźwiedzia. Wystarczy spojrzeć na mapę. Tutaj naprawdę jest co robić. Co najmniej na parę dni możecie zacumować w tej okolicy i je zwiedzać, cieszyć się widokami, korzystać. Jadąc w kierunku Czech, trafiliśmy na miejscowość Rudawa przy rzece Orlica, Czarna Orlica.
Gdybyśmy mieli teraz się zatrzymywać, to byśmy pewnie się tu zatrzymali, ale jedziemy dalej w podróż. Natomiast chciałem Wam pokazać, że tutaj jest też bardzo fajne miejsce na to, żeby przenocować kamperem. Miejsce bardzo pięknie położone przy samej rzece, ale też w otoczeniu gór. <clears throat> Jest taki parking przy samej drodze tutaj. Nie ma zakazu, więc można bezpiecznie i legalnie zaparkować. Jesteśmy po stronie polskiej, więc możemy przespać się na dziko. Jak wiecie, w Czechach jest to zabronione, ale u nas jeszcze na szczęście taki zakaz nie wszedł w życie. A tam po środku rzeki widać też taką małą wyspę, na której rosną drzewka. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. To sprawia takie wrażenie, jakbyśmy byli, nie wiem, na jakimś egzotycznym kraju. W ramach sprostowania ta rzeka nazywa się Dzika Orlica, a nie Czarna Orlica. Jeżeli chcielibyście skorzystać z tego miejsca, to oczywiście zostawiam pineskę o tutaj. A my jedziemy tymczasem dalej i pokażę Wam jeszcze, jak to wszystko dookoła wygląda.